Cześć, witajcie, z tej strony Wojtek, a dzisiaj nagramy sobie kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's. Zaczynajmy. Dzisiaj postaramy się zrobić chociaż jedną noc. Przepraszam, że nie było tak długo odcinków. Ale no, miałem taki lekki problem, przez co odcinków nie mogło być. Jest chyba Chica. Postaramy się zrobić chociaż jedną noc dzisiaj, bo trzecia noc już nie musi być taka łatwa jak wszystkie. No w sumie jak dwie poprzednie. Chica jest w kuchni. Dobra, reszta jest na scenie. Myślałem, że Chica idzie. Gdzie jest Chica? Tu Chica się cofła.
To jest dobrze, jak na trzecią noc, a jest pierwsza. No to chyba dobrze. Chica tylko atakuje. Co? Obrazki się zmieniły. Można tak <laughs> powiedzieć. To był Bonnie chyba wcześniej. Bonnie, Freddy i Chica, obrazki. A teraz są obrazki czegoś. <laughs> Freddy się ruszył? Ja myślałem, że Freddy się w czwartej nocy dopiero rusza. Gdzie jest Freddy? Gdzie jest Freddy? Nie ma Freddy'ego. A był śmiech. Gdzie jest Chica? Tu. Jest dobrze, jest trzecia. Mam 50% energii. Tylko nie wiem, gdzie jest Freddy, bo on się zaśmiał. A nigdzie go nie... Chica znowu jest w kuchni. Bonnie jest w dining area. Foxy nie wychodzi. Co jest? O, już są normalne plakaty. Co? Gdzie jest Bonnie? Tu jest Chica. Tu jest Bonnie. Tu jest Chica. O, jest Freddy!
Dobra. Jest chyba źle. Mamy 30%, a jest... Ojojoj. To już trochę nie za fajnie. Chica tu. Foxy nie wychodzi. Mam nadzieję, że Bonnie nie zaatakuje tak szybko. Gdzie jest Bonnie? Tu jest Bonnie, skradał się. Ta. Chica cały czas do tej kuchni chodzi. To jest... Bonnie jeszcze jest pod drzwiami. Bonnie dalej jest pod drzwiami. Nie podoba mi się to. Bo nie mamy za dużo energii. Co jest? Chica jest tu. No czemu Freddy? Co? Gdzie jest Freddy? Znowu nie ma Freddy'ego. Tu jest Chica. Jest Freddy! Ledwo co go widać. Bonniemu się chyba podoba pod tymi drzwiami. Chyba czas zacząć trochę oszczędzać energii. No kurde! Jeden odszedł, drugi przyszedł. O! Szybciej poszło. No nie jest najlepiej. Chyba przegramy. Ja już nic nie robię. Słabo troszeczkę. Chyba przegramy. Nie wiem, ile ten Freddy będzie śpiewał swoją kołysankę. No nie!
Za blisko. No dzisiaj będzie troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ zaraz do mnie przyjadą goście. Więc postaram się w następnym odcinku nadrobić noc trzecią. Mam nadzieję, że wam się podobało. Krótszy odcinek dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak zawsze zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No, piszcie, jak będziecie chcieli na przykład, nie wiem, inną grę, typu na przykład, nie wiem, Paydaya mogę nagrać, albo Minecrafta jeszcze. Na razie.